Program oglądacie Państwo dzięki producentowi drażetek Merz Special, wzmacniających włosy, skórę i paznokcie.
Program powstaje dzięki firmie Skanska, wykonawcy projektów mieszkaniowych w Warszawie, Łodzi i Krakowie.
Panowie, proszę się skupić. Jutro egzamin. Przyczyna zgagi i niestrawności.
Nadmiar kwasu w żołądku.
A jak sobie z nim radzić?
Neutralizować.
Neutralizowanie to ulga na krótko. Kwas wciąż jest produkowany, a dolegliwości szybko wracają. Natomiast Ranigast działa inaczej. Usuwa ich powód i skutecznie zmniejsza wydzielanie kwasu. I to właśnie Ranigast sprawia, że zgaga i niestrawność znikają na długo.
Ty miałeś jakąś ściągę.
Nie, zgagę.
Ranigast. Usuń kwas na długi czas.
Przygotuj się na kolorowy szok. Niepowtarzalny kolorowy wyświetlacz i 16-tonowa polifonia. Nowy Samsung T100. Pasja koloru.
Piękna skóra jest ozdobą każdej kobiety, a piękno potrzebuje oprawy. Dlatego Dove ma dla Ciebie wyjątkowy prezent. Złoty gołąbek Dove. Przyślij 4 kody kreskowe z kostek Dove wraz z kuponem prasowym i bądź piękna z Dove.
Dzień przed naszym ślubem polecę sama do Savannah. Nie, to ja cię bardziej kocham.
Wszystko szło zgodnie z planem. Do czasu.
Mój Boże, to Ben. Kocham cię, zadzwoń. Cześć, kochanie. To jest Vic, podwiezie nas.
Jak wiele zmieni ta podróż?
W 2 dni z Nowego Jorku do Savannah? Po drodze poznałem kobietę. Ty idioto. Jak można na stałe związać się z jedną osobą? Życie powinno być zabawą.
Czy małżeństwo to kres wolności? Ben Affleck, Sandra Bullock. Podróż przedślubna. Dziś o 22:15 w TVN. Za chwilę Kasia i Tomek od kuchni. Kulisy serialu. A następnie Chwila Prawdy, wydanie specjalne. Pokonali stres.
W promocyjnych paczkach Chio znajdziesz kartę, która nakarmi twój telefon. Chio doładowanie. Chrup i dzwoń.
Chcę wyssać swoją krew.
Nagraj cokolwiek i zrób z tego dzwonek.
Chcę wyssać Chcę wyssać swoją krew.
C55.
Chcę wyssać
Siemens Mobile.
Czerpiąc ze szwajcarskich doświadczeń, Credit Suisse stworzyło dla Ciebie jedne z najlepszych na świecie ubezpieczeń na życie i planów emerytalnych. Credit Suisse daje Ci swobodę inwestowania w to, co najważniejsze w życiu. Dziś i jutro.
Program oglądacie Państwo dzięki producentowi drażetek Merz Special, wzmacniających włosy, skórę i paznokcie.